A drugi list to z Council Tax. Zaakceptowali nam zniżkę 75% i będziemy płacić dużo, dużo mniej za ten nasz dom pod remontem. Warto było składać wniosek, cieszę się, że go złożyłam. <laughs> I ten. Co prawda oni mi odpowiedzieli e-mailowo, ale właśnie zdziwiłam się, że ten list przyszedł tutaj i się wystraszyłam, że może podałam, wiecie, zły adres czy coś. Ale nie, pisze, że o posiadłości 105. <laughs> Wysłali to 74, więc <laughs> super. Mam nadzieję, że też to zwolnienie lekarskie dałem mi, że zapłacą mi za te chorobowe. Ostatnio mi coś zapłacili, więc to dobrze, tym bardziej, że wydałam 40 funtów na lekarstwa. Bo za pierwszym razem 99 i potem 28,90. Więc no, dosyć sporo. Ale no, miejmy nadzieję, że już <clears throat> potem mi przejdzie. W środę już normalnie do pracy pójdę. Zobaczymy. W każdym bądź razie jest piątek. Ale powiem wam, że tak się dziwnie człowiek czuje z zatkanym jednym uchem, że no naprawdę <laughs> kto nie miał, to nie zrozumie. Chyba że ktoś miał i uważa, że to pikuś. <laughs> Ale po prostu ciężko się... Kurde, no nie mówcie mi, że coś mi obsrało, coś mi kapie. Nie, nie ma. Ostatnio te gołębie naprawdę gdzieś uważałem, że to nasze, słuchajcie, pets. <laughs> I nazywają je, mają imiona, no Rusty przyjeżdża do nas jogurt. Dobrze, że ich nie dokarmiają. <laughs> Chociaż już dwa razy postawili Ruti dla niego na śmietniku, więc no, <laughs> wyprowadźmy się stąd, zostawmy Rusty za sobą. <laughs> Zaczęło się od tego, że siadały na tej trampolinie, a teraz siadają kurczę na sznurkach z bielizną, na płocie i wszędzie.
No już przegięcie było to, co ostatnio właśnie ściągałam pranie z ogrodu i co znalazłam, to już było naprawdę przegięcie. Dobra, kończę, bo widzicie, o to chodzi, że ja mi niby nic innego nie jest, nie? Ale to tak wyczerpuje. Zwykłe takie powiem oddychanie, mówienie czy coś. No, obecnie nie mam jakiegoś, trochę mnie boli, ale nie jest to jakiś tam mega ból. Ale przez to, że nie słyszę na to ucho, przez to, że czuję tą wodę taką w uchu, przez to, że wiecie, no po prostu jest zablokowane, to mnie tak osłabia. Osłabia mnie. Osłabia mnie, dobra. Kończę, bo nie ma co gadać. No właśnie gadanie będę jeszcze muszę pomontować. Mam dużo, kurczę, pogadanek, no bo teraz, wiadomo, ten vlog będzie z dużym opóźnieniem. <laughs> Ale bo chcę teraz, jestem na etapie vlogu z przedostatni z Polski, potem będzie lot powrotny. Jeszcze go nie zmontowałam, ale muszę zacząć nagrywać pogadanki z procesu zakupu domu, które miałam zaplanowane dużo tych pogadanek. Już tak połowa, że tak powiem, wytrzeźwiała mi z głowy, bo już nie pamiętam, bo to miałam na bieżąco nagrywać i to co nagrałam gdzieś tam jakieś fragmenty, to będą, a co jeszcze, to nie wiadomo. W każdym nawet nie mam tego pierwszego nagranego, który już mi się od dawna śni po nocach, że nazwę go Szczęśliwy Poniedziałek. To jest ze złożenia pierwszej oferty na dom. <laughs> Zobacz, powiedzcie mi, czy go nagrałam, bo ja jeszcze nie wiem, jeszcze go nie nagrałam, ale chronologicznie powinien być przed tym vlogiem, długo, długo przed, bo przed całym zakupem domu. Dobra, jestem już pod GP, więc idę. Genius me, tak się zachwyciłam tą lekarką, że nie myślałam, że jeszcze nie wypisała tego, a teraz ma pacjenta. Dobra, wracam, bo czekam na te zastrzyki, więc nie mogę zostać. <laughs> No, przyjdę jeszcze raz później. O 6:30 zamykają. Mój mąż do mnie mówi, że może na ten weekend w niedzielę, bo wiecie, jest bank holiday w poniedziałek, czyli większość ludzi ma wolne, bo ja bym nie miała, ale mam sick day, <laughs> więc mam wolne, że może byśmy pojechali do Llandudno, czy gdzieś, jak kuzyn będzie, wiecie, że po ciężkim dniu roboty w sobotę, to może byśmy poszli na jakiś wypoczynek, ale nie, przecież padać ma. A może nie będzie. No i ogólnie ja jestem zawsze za wyjazdami i tak dalej. No ale jak jestem na sick dayu, to potem, wiecie, mam takie poczucie winy i w ogóle. No ale jak dostałam już to zwolnienie, to już nie mam tego poczucia winy, bo mam potwierdzone, że nie zmyślam, wiecie, o co chodzi. Człowiek się, znaczy ja tak mam, zwyczaję się, wiesz, jak to jest tylko moje podejście, czy jestem wystarczająco chora i tak dalej, no to nie lubię, jak ktoś mnie gdzieś tam widzi na mieście, wiecie, o co chodzi. Znaczy, nie wychodzę nigdzie, ale wiecie o co chodzi, bo dzisiaj na zakupach tam kogoś spotkała, to by było mi głupio, wiecie, o co chodzi, bo To nie znaczy, że ja muszę być obłożnie chora, żeby leżeć, bo większość, że tak powiem, chorobowego tak nie wygląda. Nadal trzeba jeść, nadal trzeba robić różne rzeczy. Ale tak człowiek się czuje, przynajmniej ja tak mam. No ale jak już dostałam to zwolnienie lekarskie, no to wiecie, jak mnie ktoś dziś zobaczy, to nie będę się czuła już tak głupio i tak winna, więc mam nadzieję, że coś by wypaliło i gdzieś pojedziemy. Też raczej nie, ale nadzieję zawsze można mieć. Zmarnowałam 15 minut. W sensie 12 na razie, ale zanim dojdę, będzie 15. <laughs> Mogłam coś posprzątać. A tak przyszłam tak szybko zaraz po naszej rozmowie, no i nie pomyślałam, że może być niegotowe. <laughs> Myślałam, że może będzie gotowe, że wiecie. Zakończyła naszą rozmowę, wypisała, przyniosła i już tam na mnie czeka.
No i kochani, nie przyjeżdżają. <laughs> Nikt nie przyjeżdża dzisiaj czy w ten weekend. Mąż właśnie mi powiedział, że kuzyn powiedział, że skoro tego rusztowania nie ma, to mogłam sobie zrobić tydzień odpoczynku i bardzo dobrze, mój mąż też się cieszy, ponieważ to będzie busy weekend u niego w pracy, więc troszeczkę pieniążków wpadnie, bo oczywiście to nie znaczy, że jest wolny i wypoczynek, ale z wycieczki też pewnie nici, więc <laughs> no, więc będzie to pracujący weekend dla mojego męża. Ja jestem na chorobowym do wtorku, czyli pokryję ten właśnie bank holiday. No w każdym bądź razie super, <laughs> super. Znaczy w sensie, wiadomo, chcemy, żeby jak najszybciej skończyć ten remont i tak dalej, ale też trzeba zarobić na ten remont, więc no, właśnie mój mąż troszeczkę ostatnio narzekał, że wszystkie te remontowe rzeczy robimy w weekend, no bo pasuje to reszcie ekipy, a on przez to właśnie nie zarabia za dużo, no bo nie ma kiedy pracować, nie? No więc teraz akurat jest bank holiday, czyli taki bardziej imprezowy weekend dla ludzi, więcej osób zajmować taksi, to idealnie mój troszeczkę sobie popracuje, zarobi i będzie na <laughs> tapety. Nie, tapet nie będzie, wiadomo, to jeszcze ustalone. Na szczęście ani mój mąż, ani ja nie chcemy tapet, chcemy malowanie, aczkolwiek kuzyn wspomniał, że myślał o tapetach u dzieci właśnie, żeby były dekoracyjne, ale ja myślę, że bardziej jestem za kolorkiem i naklejkami takimi, jak mamy tutaj. Mi się wydaje, że to łatwiej po prostu wymienić, wiecie, jak mi się znudzi, też różnorodnie, no. Znaczy wiadomo, że te naklejki to mniej wychodzi tych obrazków niż tapeta, ale też można różne, na przykład Anaja sobie wymyśliła, że księżniczki chce na... Zobaczymy, jak to będzie, to jeszcze do tego etapu to jeszcze daleko, ale raczej nie planujemy tapet. Mój mąż mówi, tapety to jest moment, kiedy już zaczynasz zakrywać <laughs> niedociągności tych ścian, a nie po to ja tutaj je ładnie robię, żeby je zakrywać. Tylko tak samo nie jesteśmy fanami tych Może nie sztukaterii, <laughs> tak się ostatnio naoglądałam, bo to sztukaterii to są tylko te paski. Ale tego, co tutaj mamy właśnie w korytarzu, taki ozdobnych desek <laughs> na ścianach, no to tyle zabiera przestrzeni w tym przejściu. Ale ostatnio tak zastanawiam się, będziemy tam, zrobimy kącik na buty i kącik na kurtki i tak dalej. I tak sobie myślę, że pewnie za schodami w początkach jadalni. Tak myślę, bo w tym korytarzyku to raczej nie, tam nie ma miejsca. Powiesisz coś i będziesz musiał tak chodzić cały czas. <laughs> No, więc nie ma tam miejsca. A z kolei w salonie też nie za bardzo. Myślę, że w tej jadalni po prostu tak za schodami taką, wiecie, coś zrobimy. Ale to są takie rzeczy na później. I jak widać, <laughs> na dużo później. Ja obstawiałam 3 miesiące na remont. I to będzie i tak szczęśliwie, jak zakończą taki etap, gdzie będziemy możemy myśleć o wprowadzce, a najwyżej te meble się dokupi później, wiecie, o co chodzi. Ale raczej jeszcze dłużej to będzie trwało, bo wiecie, no. Mamy przenosić ściany, mamy rozbudowywać kuchnię, ja nie wiem, to czasowo dużo zajmie czasu. Czasowo zajmie dużo. No, żegnam się z Wami, robię roti teraz dla męża. Zrobiłam przed chwilą mu, dorzuciłam jajka do tego, co zostało z poprzedniego sabji, żeby troszeczkę <laughs> więcej było. No, ale kuzyn nie przyjeżdża, to trochę taki relaksujące będzie dla mnie. No bo wiecie, ja się staram też gotować, nie przeszkadza im coś tam kupić. No, piwa nie kupowałam, widzicie, <laughs> będzie na dłużej. No, dobra, zabieram się za robotę. Chcę to sobie obejrzeć, ale jakoś, kurczę, nic ciekawego mi się nie wyświetla na YouTubie. Oglądam jakieś takie... Znaczy, akurat trafiłam wczoraj na, tak jak nie myli, Łukasz i Ania. Taki akurat było, że kupili dom czy coś. Weszłam i okazało się, że od roku są na YouTubie. No i kanał tam mają 200 tych followersów, ale fajna energia, chociaż tak nieśmiało trochę, ale fajnie, fajnie się ich słucha, więc sobie tam obejrzałam parę filmików. A drugi kanał, który ostatnio mi wpadł, Plan bez planu? Robi się plan bez planu? Coś, kurczę, teraz nie. W każdym razie to było akurat ciekawe, bo mi wyskoczyła ślubna piosenka, gdzie panna młoda śpiewa dla męża i bardzo mi się spodobała. Taka była przeróbka różnych tam hitów. I weszłam. Oni tam mają 1,5 chyba tysiąca followersów. Weszłam i oni tam vlogi robią, ale głównie te krótkie filmiki, ale jaka energia, Boże, ta dziewczyna jest super, naprawdę mega polecam ten kanał. Zaprosiłam ją na wywiad, <laughs> więc mam nadzieję, że nam się uda. Bo napisano mi na Instagramie, na TikToku, ich wyśledziłam wszędzie, obejrzałam wszystko, co mają i serio zarażają energią. Znaczy w sensie ona to tworzy, on tam gdzieś tam jest w tle i tak dalej, ale to ona tworzy i jest taka bardzo fajna ta babka. Kurczę, jak ona miała na imię?
Ania, Asia? Sorry. <laughs> Ale właśnie, no mega fajna, mega fajna. I właśnie zaprosiłam ją na wywiad, ona się zgodziła, więc mam nadzieję, że z tego wyjdzie. Aczkolwiek wiecie, zgranie w terminie, na razie nie przyszliśmy już do takich tematów, na razie się zgodziła, mówi, że też do mnie wpadnie na kanał, obejrzy i zobaczymy. No w każdym razie byli w Indiach, wrzucili tam filmik taki właśnie jak spacerują w Indiach i tak dalej, więc zapraszam do nich serdecznie, nawet jak się nie zgodzi, czy nawet jak z tego wywiadu nic jeszcze nie wyszło albo nie wyjdzie, to i tak zapraszam do nich, bo super energia, bardzo mi się podoba. Więc no, a tak to właśnie odkryłam takie małe kanały, bo nic mi ciekawego <laughs> nie wyświetla się do oglądania, a wiecie, chociaż jestem głucha, to i tak lubię coś posłuchać na to drugie ucho. <laughs> Mamy dostawę godzinę po czasie, przez to mój mąż odbiera właśnie dzieci, bo jest 15, 16 po 15 i obydwoje, czyli on też chyba się pewnie trochę spóźni, bo korki, korki, korki. Ale co mi powiedział kurier właśnie, że korki to jedno, ale dużo było, że ludzi nie było w domu i albo była zła osoba do odbioru, która nie była na liście i musiał dzwonić do centrum i tak dalej, więc dużego załatwiania. No w każdym razie mamy dwa kolejne zastrzyki dla Enai. Na półeczce z nowymi zakupkami <laughs> dzisiejszymi leży i odpoczywa. We wtorek będzie zastrzyk.
Idziemy spacerkiem.
Is the house locked?
Yeah. No, idziemy po moje sick note.
I finished this one.
Okej. <laughs> Zobaczymy, ile nam to zajmie, bo dawno nie byliśmy na takim spacerze docelowym, że tak powiem, że trzeba gdzieś dojść na czas. <coughs> Mamy 2 godziny do zamknięcia, więc powinniśmy się wyrobić. <laughs> No, nie jest to daleko, a tak naokoło to korki samochodem, dlatego idziemy. Bo to większy problem z korkami, zaparkowaniem, wyjechaniem stamtąd, bo w drugą stronę właśnie tam jest takie, wiecie, też będzie korek o tej godzinie, więc no. Hey, hey, let's go, guys. Faster we go, faster come back. No już prawie jesteśmy w domu. Z powrotem dostałam to chorobowe, <laughs> odebrane. No ja troszeczkę robiła dramy, że jest zmęczona, ale teraz już jest prawie na miejscu, to już jest okej. Dochodzimy do domu, ja nie mam mojego sick note. <laughs> Znalazłam na środku ulicy, no kurde. Specjalnie schowałam do kieszeni, żeby nie zgubić. Gości nie ma, ale gotowanko jest. Będzie dzisiaj cieciorka. Robię te <laughs> koktajlowe, co mi zostały. Te koktajlowe oczywiście zostawiły trochę skórki, no ale mówi się trudno. Mogłam to w sumie zmiksować, zanim dałam cieciorkę. Ale co ma być, to będzie. Nie się przejmować, ja bym w ogóle nie gotowała.